Cześć, witam was bardzo gorąco i serdecznie. Ja jestem Sheo, a to jest drugie podejście nagrania e, mapy SkyBlock. I z tego miejsca chciałbym wam bardzo podziękować za to, że mm, skrytykowaliście poprzednie moje filmiki. No bo krytyka jest w sumie dobrą rzeczą, która mi pomaga ulepszać moje filmiki wciąż i wciąż. E, także z mojej strony bardzo serdeczne gratulacje i podziękowania dla was. E, no dobra, to jest moje drugie podejście, drugie i ostatnie zaznaczam. E, w poprzednim, no muszę to przyznać, że strasznie failowałem. Po prostu e, kilka, kilku rzeczy po prostu zwyczajnie nie wiedziałem, a kilku rzeczy, no trzeba przyznać, że nie wymyśliłem, także nie, nie zastanawiałem się generalnie nad tą mapą. Teraz już postaram się nie popełniać tego błędu i wybaczcie za poprzednią wpadkę. No i ze spraw organizacyjnych to było na tyle. E, zabieramy się już do roboty, żeby nadrobić te rzeczy, które mieliśmy już wcześniej zrobione. E, tak, teraz już wiem, jak e, zrobić tamten... Jak platformę zrobić pod spodem tego piasku. Także myślę, że będzie ok. O, dobra, fajnie. Tutaj trzeba zakopać. Dobra. E, bierzemy sobie lód. Bierzemy lawę. Lawę położymy tym razem, chociaż nie, bo to jest drzewo. No to położymy na razie tutaj. E, lód sobie położymy tutaj. Lód skopiemy i zabierzemy się za drzewko jeszcze, tak w międzyczasie. Raz. Ajajaj, spadła mi jedna sztuka. Teraz już zresztą nie możemy pełnić tego błędu. Dwa, trzy. Wcześniej też mi chyba jedno drewienko spadło, jeśli mnie pamięć nie myli. Ale najważniejsze teraz złapać sadzonkę. Chociażby jedną. O, mamy sadzonkę. Czyli sprawa nie jest stracona. Zbierzemy sobie jeszcze tego klocka drewna. No i skrzynię oczywiście przeniesiemy na drugą stronę. Hopsasa, skrzynia jest. I kładziemy ją sobie tutaj. Chociaż tak, wiecie co, może najpierw zanim zabierzemy się za... Chociaż nie, byśmy potrzebowali... No, nieważne. Dobra. No to teraz zrobimy tak. Tutaj postawimy sobie klocka. O tak. Ehm, tutaj też, chociaż nie, tutaj, na... tutaj mi się na razie ten klocek przyda, także okej. Skopujemy sobie to. I już w tym momencie powstaje mi, nam cobblestone, tak jak poprzednio, czyli w sumie bez zmian. Ten, ten dirt tutaj na razie pozostanie, dlatego że obawiam się, że on może wpaść w lawę. Resztę zostawimy w środku, tak samo jak naturalnie sadzonki dwie i wiaderko. Drewno szybko sobie przerobimy na patyki. Znaczy na patyki w sensie na... W sensie nie na patyki. To także sobie przerobimy. Raz, dobra. Crafting table postawimy sobie tutaj.
No i dobra. E, potrzebujemy kilofu, tak na dobry początek. Kilofa. Weźmiemy sobie to drewno, przerobimy od razu. Jeszcze, jeszcze jedno jednak będzie nam potrzebne. E, to przerabiamy na patyki, to też. Fajnie. No i kilof. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Fajnie. Czyli to mamy gotowe. Teraz czas na zdobycie trochę materiału. A poprzez materiał mam na myśli oczywiście cobblestone'a. Dzisiejszy odcinek będzie, mam nadzieję, długości poprzedniej, chociaż nie wiem, jak się wyrobimy. W każdym razie, tak jak mówiłem, zaczynam od zera, postaram się już nie popełnić błędów i mam nadzieję, że będzie wam się o wiele przyjemniej oglądało. No ale no, musicie to zrozumieć, no każdy popełnia błędy, w moim przypadku też się to zdarza. No i takim właśnie naj-, najlepszym przykładem tego był, yy, był, była właśnie ta seria Survive. Ale najlepsze jest to, że ja w ogóle nie zdawałem sobie sprawy, że ja popełniam błędy, no oprócz tego, e, naturalnie, e, piasku. Nie wiedziałem, że zjedzenie arbuza sprawi, że po prostu nie będę mógł zrobić farmy, dlatego że naprawdę nie miałem pojęcia o tym, że można zrobić, e, po prostu z tego, e, z tego, no, z tego arbuza nasionka. Nie miałem zielonego pojęcia na ten temat. Także, no, sprawa jest bardzo prosta. Dobra, postawimy sobie tutaj, tym razem na najniższym poziomie. Okej. Fajnie. I tutaj pozbędziemy się tego dirta z, z wierzchniej warstwy i zamienimy go na cobblestone'a. No tyle, że tutaj niestety już tego cobblestone'a za wiele nie mamy, także wracamy do kopania. I zrobimy sobie też kamienny kilof. O tak, tak żeby nie marnować, tak samo jak wcześniej patyków i drewna na drugi. No bo wcześniej to po prostu zmarnowałem i tyle. Dobra. dziesięć sztuk powinno na tak na dobry początek wystarczyć. E, I teraz tak się jeszcze zastanawiam, jak my zrobimy... Mm, szkoda, że się nie da klonować lawy. Gdyby się dało sklonować lawę i bym chociaż dwa wiaderka mógł sobie wyciągnąć, e, to wtedy byłoby o wiele łatwiej. Ale myślę, że jak zrobimy portal do piekła, to w tym piekle będą się pojawiały właśnie takie rzeczy jak, e, dajmy na to lawa. Także jeszcze pozbieramy. Mamy jeszcze na to czas. Tutaj zbieramy, hop i hop. Dobra. No i tutaj też naturalnie by się przydało. Ale niestety wpadł mi dirt do środka. Mówię, im więcej tego dirta zbierzemy dla siebie tutaj, tym lepiej nam pójdzie później. No i dobra, i podniesiemy tutaj jeszcze o jedno do góry. Okej, hop, hop. No i znowu kopiemy kobla.
Kolejne dziesięć sztuk dla nas. E, tak, to oznacza jako pierwszy odcinek, e, nie wiem, wersji drugiej, coś jeszcze wymyślę. Em, w każdym razie tutaj przynajmniej zaleta jest taka, że mogę już wam z miejsca powiedzieć, jaka jest, jaka będzie nazwa serii, <laughs> dlatego że wymyśliłem ją wcześniej. E, tak. I w tym tygodniu jeszcze kilka takich spraw, y, dotyczących kanału i dotyczących wychodzenia filmików. Y, w tym tygodniu powinny pojawić się... Nie, powinien pojawić się jeden gameplay. W następnym tygodniu prawdopodobnie jakiś escape, y, dla zainteresowanych, y, Minecraftem. I już z tego momentu mogę wam powiedzieć, że gameplay będzie pochodził z gry Saints Row dwa. Nie wiem, czy to wspominałem gdzieś, czy nie wspominałem. Nie pamiętam, żebym wspominał, także mam nadzieję, że to jest dla was nowość. Okej, tutaj tak. Jeszcze tutaj na dole sobie wypełnimy to. W ten sposób. Raz. Dwa. Oj, niestety spadł. Cholera, ciągle mi spadają te dirty. Muszę uważać. Dobrze. No i tutaj też postawimy kobla, bo nie ma sensu marnować na to dirta. I tutaj posadzimy sobie drzewko, tak jak poprzednio. Postaram się, żeby ono nie wpadało do lawy. Dlatego zakryjemy tą lawę i zabezpieczymy ją zaraz, ale to jeszcze spokojnie. E, mamy czas. Teraz zrobię sobie w tym momencie właśnie, e, nasz, e, kill-off. I zaczniemy powiększać wyspę. Nie wiem, no mam nadzieję, że... A czy to jest tak, ja starałem się przejść tą, tamtą mapę bez właśnie żadnej śmierci i teraz także będę się starał, tyle że już mam oczywiście opanowane nowe, e, techniki, także myślę, że będzie to wyglądało jakoś przyjemniej i działało przyjemniej. Dobrze. No i dobrze. Fajnie. Oj, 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 oj. Nie, nie to chciałem tutaj zrobić. Okej. No i fajnie. I mamy do posadzenia drzewa. Weźmiemy sobie jedną sadzonkę, posadzimy ją sobie o w tym miejscu. E, zrobimy sobie kill off w tym momencie, nie tutaj, tylko tutaj. Raz, dwa. I trzeba będzie sobie pomnożyć, e, źródło wody. Ale w tym momencie zbierzemy sobie jeszcze tak na chwilkę, e, tą wodę stąd i zamienimy kilka, e, kilka tych, e, dirtów, które tutaj są, na cobblestone'y. No, dajmy na to ten. Ten też. No i dajmy na to ten też.
O, w ten sposób. Hop i hop. Tutaj jeszcze na chwilę postawimy tego dirta. E, skopiemy kolejne dziesięć sztuk. Kobla, naturalnie. I kiedy będziemy mieli kolejne dziesięć sztuk, to zabie-, zabierzemy się właśnie za, e, robienie tej platformy bardziej takiej kamiennej, latającej. E, no cóż. Ale okej. Dzisiaj postaram się uwinąć z tym, co było wcześniej. I widzę, że, że kończy się dzień, a to nam źle wróży, dlatego że my niestety możemy nie przetrwać nocy z tak dużym terenem. Hmm. Przydałoby się przetopić, e, jeden, jedno drewno. Dajcie mi sekundkę. W tym momencie to zrobimy. Ale nie możemy przetopić, póki nie mamy piecyka. No dobra, no to stworzymy sobie piecyk. Na piecyk potrzebne jest chyba osiem sztuk. Tak więc my skopiemy dziewięć, żeby mieć jeszcze o tutaj na tego dirta. Okej, fajnie. I to jest tak, zbieramy, kopiemy, zbieramy, kładziemy, lejemy i wyciągniemy się na górę. No i robimy piecyk. E, czyli generalnie mamy już dwie rzeczy zrobione, tak? E, dwie czynności. Mamy, e, z-, wykonane zadanie pierwsze, czyli zbuduj mm, generator cobblestone'a. No i w sumie trzecie też, czyli rozwiń wyspę też nam, e, możemy zaliczyć. No i stwórz, e, piecyk. No i piecyk stawiamy. I przetopimy sobie jedno drewno, ja wiem, patykami. Dajmy na to. One się strasznie szybko zużywają. Ale mam nadzieję, że się uda. Albo, co mi tam, od razu dwa. Mamy sadzonki, także powinno się... Chociaż nie, dwóch nie przetopię niestety. Ale nie, uda się, uda się. Dobra, fajnie, bardzo fajnie. I teraz nie mamy za bardzo patyków. No szkoda, czyli pochodni nie zrobimy. Aj, nie pomyślałem o tym. Ale zaraz urośnie drzewko, a na razie widzę, ta lawa oświetla nam to wszystko. Najwyżej będziemy walczyć kilofem. To my sobie weźmiemy w, w dziurkę i będziemy kopać dalej. O tak. No i wreszcie kamienny kilof. Zawsze jak zaczynam używać kamiennego kilofu, to mam wrażenie, że się o wiele szybciej tworzą te cobblestone'y tutaj. Może to jakieś takie tylko wrażenie. Okej. dwadzieścia sztuk powinno tak na początek wystarczyć.
Dobrze. No jeszcze tylko pięć, no. Daj Bóg, żeby to szybciej się wybierało. Dobra, nieważne, siedemnaście też będzie ok. Zbieramy. Będziemy to trzymać na razie. I zastąpimy tego dirta tutaj cobblestone'em. Ok. Tutaj i jeszcze tutaj. Tutaj, tutaj. Dobra. Gotowe. E, tutaj postawimy klocka. No i jeszcze tutaj, w tym miejscu. Chociaż tutaj też byśmy w sumie mogli to zrobić, bo tutaj chyba nas nie tknie lawa jeszcze. Aha, nie tknęła nas, dobra, fajnie. No i tutaj też nas nie tknie. Skoro tam nas nie tknęła, to i tutaj nas nie tknie. To się nazywa prawdziwe oszczędzanie na, na tym, na dircie. Ale skoro tutaj nam nie jest potrzebna, to po co mielibyśmy to trzymać? Dobra, lawę możemy, a czy wodę możemy wylać? Teraz czas na pozbycie się chwilowe lawy. Dobrze. Chociaż my nie możemy się pozbyć lawy. Bo ona nam gwarantuje to, że się nie spawnią potwory. Hmm. Chyba że... E, no dobra, dajcie mi chwilkę, ja zrobię cięcie, bo jeszcze jedną sprawę muszę załatwić. E, do zobaczenia. Dobra, jestem już z powrotem. No to zabieramy się do roboty. Zrobimy to w ekspresowym tempie, tak żeby nam się nic nie, nie zdążyło zrespić. No szybko, szybko. Dobra. I teraz szybko, szybko. Hop, hop. E, tutaj stawiamy, tutaj dwa. Jeszcze starczy nam. Chociaż... Nie no. No dobra, postawimy. Nieważne. No i sytuacja jakoś się udała. E, mamy dwadzieścia dirtu dzięki temu, nawet trzydzieści jeden. E, fajnie, fajnie. Teraz drzewko nam urośnie i będziemy mieli e, wręcz idealnie. Tutaj wszystko jest obrobione. No jeszcze z tej strony teoretycznie dałoby się to zrobić. E, to znaczy pod skrzynią, pod piecykiem i pod e, crafting table. No, noc już dobiega końca, także będziemy mogli jeszcze w tym odcinku coś ciekawego e, zrobić. O ile nam wyrośnie to drzewo, no bo to drzewo jest warunkiem naszego rozwoju. No ale cóż. No dobra, no to w przerwie pokopiemy sobie cobblestone'a. Hop. E, tym cobblestone'em wypełnimy cały obszar wokół generatora cobblestone'a, tak żeby on się tam... E, żeby on po prostu nie marnował dirta, dlatego że nie ma to najmniejszego sensu, a dirt nam się przyda na jakieś kolejne farmy i tak dalej, i tak dalej. A dwa, dwie sztuki dirta niestety już zmarnowałem, także trzeba z tym też uważać.
Fajnie. No, piętnaście sztuk powinno mi wystarczyć. Fajnie. Dobra. Zabieramy na chwilę wodę. I będziemy musieli się na chwilę też pozbyć tego piecyka. Ale to dosłownie na chwilę. Hop. I robimy tak. Raz. Hmm. No i dobra. I crafting table też się na chwilę pozbędziemy. Na szczęście one się nie rozwalają, jeśli nie skopujemy tego danym narzędziem i to jest bardzo fajne w nich. A tutaj jest tylko jeden klocek, także powinien mi nie wypaść. Dobra, fajnie. Raz, dwa i jest. No i mamy całą cobblestone'ową wysepkę opanowaną, że tak to ujmę. Zaraz sobie zrobimy jeszcze... Postaram się wyciągnąć też ten dirt z dołu, używając wody, takiej windy wodnej. Ale to jeszcze, jeszcze czas. No i dobra, mamy dirt, schowamy sobie go, żeby mi gdzieś nie wypadł i tak dalej, żebym go przypadkowo nie upuścił. E, noc już dobiega końca, ale jeszcze zdążymy pokopać trochę tego cobblestone'a. Wiem, że to jest mozolne, ale no wybaczcie. E, no niestety trzeba będzie troszkę poczekać, jeśli chodzi o serię regularną Minecraftową. E, nic na to nie możemy poradzić. No niestety Notch się spóźnił z premierą. Jakby była ona jedenastego listopada, to już w piątek byście mogli się cieszyć. E, normalną, regularną serią, na nowej mapie zresztą. E, a czy wydanie nowego odcinka zależy też w dużej mierze od twórców M C Edita, czyli tego programu do edytowania map. A już się rozjaśnia, także zabierzemy sobie to na chwilę i uzupełnimy resztę. E, tak, to zależy też od twórców M C Edita, czyli map editora do Minecrafta, dlatego że ja muszę zedytować tą mapę, żeby przesunąć, żeby przemieścić na tą mapę moje dotychczasowe właśnie, tw-, moją do-, dotychczasową twórczość, o, w ten sposób. Czyli to, co na starej mapie przeniosę na nową. Dobrze, hop, hop, zeskoczymy sobie tam i robimy dalszą platformę. No już wstaje dzień na szczęście. Hop, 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 hop i hop. Fajnie. Dobra, drzewo nie rośnie. Za cholerę. Chociaż nie, wiecie co? Zabierzemy sobie jeszcze tego dirta stąd. E, tyle, że potrzebujemy cobblestone'a, ale cobblestone'a będziemy mogli sobie wy... Hmm, chociaż nie, wylejemy. Zabierzemy cobblestone'a i dopiero wtedy skopiemy ten dirt.
Fajnie. Na szczęście nie trzeba zakopywać tej, tej, tych pól lawy, bo czasami jest tak, że pola lawy nie znikają, te nawet stworzone przez, e, przez źródło lawy, no ale cóż poradzę. No i fajnie. Wylewamy. No i udało nam się okobblestone'ować generator. No to co? Powoli zabieramy się za rozwijanie wyspy, do tego potrzebujemy cobblestone'a. E, wiecie co? Postaram się do następnego odcinka tej serii zdobyć tak z dwa trzy staki cobblestone'a. Po prostu ustawię tutaj, żeby mi kopał i kopał i kopał. E, ponieważ tego cobblestone'a naprawdę du-, dużo potrzebujemy, a marnowanie odcinka na właśnie samego cobblestone'a jest jak dla mnie bezsensowne. No ale dobrze, że na to wpadłem, to przynajmniej nie będę już popełniał tego błędu dłużej. Ostatnie dwadzieścia kawałków i na tym zakończymy odcinek, jak rozwinę tą wyspę tak dookoła. E, tak. Zakończymy wyspę, a czy zakończymy odcinek. E, w następnym odcinku będziemy się zabierali już za normalne zdobywanie tego piasku, który jest po drugiej stronie, czyli takie bardziej właśnie sprytne, przemyślane. E, I cóż jeszcze zrobimy? Postaramy się pokombinować z jakąś pierwszą farmą. Nie wiem jeszcze dokładnie czego, ale o tym się przekonamy już niedługo. Okej. Czyli robimy dalej. Tym razem od tej strony spróbujemy zacząć. To jest tak. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. I raz. Nie wiem, ile tam tych pasków jeszcze zostało do zrobienia. To jest chyba ostatni pasek. Tak, tak, tam już widzę kraniec. I będziemy musieli zrobić jeszcze drugą warstwę cobblestone'a. Dlaczego tak robię? A w sumie to nie wiem. Po prostu jakoś tak bezpiecznie się czuję na dwóch warstwach, a nawet trzech warstwach podłogi. Po prostu mam większą pewność, że ten dirt z samej wierzchniej warstwy mi nie spadnie. O, właśnie. A propos dirta, to go tutaj schowamy. czterdzieści jeden sztuk dirta to jest całkiem przyzwoita liczba. W każdym razie ja wam dziękuję już za oglądanie. Zobaczymy się pewnie już niedługo. Cześć, czołem i na razie. Trzymajcie się.